Witajcie na moim kanale, jestem Tymon MG. Dzisiaj ze mną jest rywal, który zaraz nam się przedstawi.
Cześć, z tej strony kamerzysta. Dzisiaj mamy taki konkurs, żebyście dobili 300 łapek w górę i dali subskrypcję. Będziemy dzisiaj robili sztuczki z rękami. Zaczniemy od trójki i z uszami.
3.
Numer 3.
Ruszanie uszami. Mało ludzi to potrafi. Stop.
Numer 2.
Piszcie w komentarzach, czy tak umiecie, bo niektórzy ludzi tak nie umią. Patrzcie, trzeba dotknąć tym palcem tak i musi on być, nie może być tak, bo to jest źle, musi być tak.
Numer 1.
Umiecie to robić z palcami? Pokażcie. Piszcie w komentarzach, czy tak umiecie. To jest bardzo trudne. To od tego, powiedz, od tego się palce wyginają. Patrzcie, jak teraz, jak ja zrobię to normalnie, to patrzcie, troszkę mi się wygięły, więc uważajcie. To było już na tyle tego odcinka. Zaraz jeszcze się pożegna kamerzysta, ale teraz piszcie w komentarzach, czy tak umiecie, bo to jest naprawdę bardzo trudne.
Tak jak mówił już Tymon MG, to by było na tyle. Do widzenia!
Pa! Pa!